Proszę o uwagę, pan Makłowicz Robert, powtarzam, pan Makłowicz Robert, proszę o podejście do
Góry wokół mnie to pasmo Taurów w austriackich Alpach. Jestem na końcu doliny zwanej Gasteinertal, czyli Doliny Gastein. To miejsce nazywa się Sportgastein i słynie dziś z fenomenalnych tras do narciarstwa biegowego. Ale przecież nie narciarstwo w jakiejkolwiek postaci było dawniej główną specjalnością mieszkańców tych ziem. Nie. Otóż tutaj od wieków wydobywano cenne kruszce, złoto i srebro. A narciarstwo to dopiero pomysł z początków dwudziestego wieku. Zatem zapraszam Państwa w podróż po Dolinie Gastein. W okolicach zachowały się różne ślady aktywności górniczej, na przykład kamienne domy, w których niegdyś kopiący złoto i srebro mieszkali. Sztolnie również. Jak twierdzą dawne kroniki, na przykład w szesnastym wieku urobek tych szlachetnych kruszców rocznie sięgał kilku ton. Oczywiście żyłą srebra i złota dziś dla okolic są turyści i kuracjusze. Dopiero w tym miejscu zrozumiałem właściwe znaczenie słowa górnik. No bo czy kogoś, kto choć wgryza się w ziemię, ale czyni to właśnie tutaj, można nazwać dolnikiem? Od późnego średniowiecza wydobycie srebra i złota oraz handel nimi z cesarskiego nadania opanowała rodzina Weitmoserów. Gdy kruszce się skończyły, Weitmoserowie przestawili się na inną żyłę złota, na turystykę. W kościele parafialnym w Bad Hofgastein odnajdujemy płytę nagrobną założyciela rodu, Christophero Weitmosero, czyli Christoph Weitmoser. Szosą biegnącą przez środek doliny rodzina Weitmoserów woziła końmi turystów i miała na to monopol aż do początków dwudziestego wieku, kiedy to otwarto tu linię kolejową. Ale już w wieku szesnastym ród wzbogacił się na tyle, że kupił ten oto zamek. Zamek w dalszym ciągu będący w Weitmoserów rękach.
Od jakiegoś czasu w zamku mieści się szanowana restauracja. Od razu przy wejściu widzę monarchistyczną wystawkę. Mamy tutaj cesarza Franciszka Józefa w różnych wcieleniach oraz zdjęcie Ottona von Habsburga, następcy tronu, syna ostatniego cesarza Austro-Węgier Karola oraz cesarzowej Zyty. Jest również sam założyciel rodu, Christoph Weitmoser. Przed sobą na talerzu mam kolejny powód, by odwiedzić Dolinę Gastein, kolejny magnes, który przyciąga tu turystów. Jest to mianowicie pstrąg. Cóż mi tam pstrąg, powiecie? Ale nie jest to pstrąg hodowlany. W tutejszych, jakże czystych alpejskich potokach żyją dzikie pstrągi. Te się łowi i właśnie najczęściej w ten sposób podaje. Smażony w klarowanym maśle, podawany razem z ziołami, ziemniakami, cząstką cytryny i sałatą, która prawie tak jak u nas jest przyprawiona. Jest to mianowicie sałata z kwaśną śmietaną. Jeśli jeszcze do tego mam ein Viertel, czyli ćwiarteczkę białego wina, to chyba Grüner Veltliner, z pewnością czuję się człowiekiem spełnionym. Jestem teraz w wiosce Unterberg, leżącej na samym skraju doliny. W takich miejscach w Austrii możecie spodziewać się czegoś więcej niż tylko pojenia piwem oraz sznapsem i muzyki granej na akordeonie. Możecie spodziewać się dobrego jedzenia, takiego jak w Unterberger Wirt. Ściany lokalu zdobią liczne międzynarodowe dyplomy, bo też i miejscowy szef to kucharz o międzynarodowej reputacji. Specjalizuje się on w gotowaniu według zasad feng shui albo też feng shui, jak się powinno poprawnie po mandaryńsku powiedzieć. Ale nie obawiajcie się Państwo, nie chodzi tu o kuchnię chińską, chodzi tylko o sposób gotowania ściśle połączony ze zgodnością pięciu żywiołów. Danie będzie jak najbardziej austriackie, alpejskie. A oto i sam pan Hans-Peter Berti we własnej osobie i w swym najważniejszym żywiole, czyli w kuchni. Grüß Gott.
Grüß Gott, servus.
Serwus, serwus, was willst du kochen?
Einen Lammrücken mit Kräuterhaube und dazu Polenta und Tomaten-Zucchini-Gemüse.
Mm. Fantastisch. Ist das äh, Lamm aus Österreich?
Ja, ja, das ist äh, aus Salzburg.
Fantastisch. Drodzy Państwo, to będzie austriacka, salzburska jagnięcina w czapeczce ziołowej. Do tego pan Hans-Peter przygotuje nam polentę oraz jarzyny, między innymi pomidory oraz cukier.
Danie jest gotowe, a więc proponuję króciutkie resumé. Kotlety jagnięce były posypane suszoną szałwią, solą i pieprzem, obsmażone na maśle, następnie pokryte tą piękną skorupką, która powstała z bułki wymieszanej z masłem oraz ziołami. To się układa pod koniec na wierzchu i piecze w piecu. Do tego polenta ugotowana w normalny sposób, z dodatkiem również masła, która teraz takim przyrządem do nakładania lodów jest na półmisek dodawana. Jarzyny. Najpierw cebula została na maśle zeszklona, do tego doszła cukinia, pomidory wypestkowane bez skórki, odrobina słodkiej śmietanki. No i polentę oraz jarzyny mamy już na półmisku, talerzu półmisku i teraz kotleciki dzielone na kawałki. Mięso powinno być różowe w środku, ale nie krwiste i właśnie takie jest. I jest pokryte tą chrupiącą skorupką. To naprawdę bardzo dobry patent. Kilka razy to jadłem, ale nigdy dokładnie nie wiedziałem, jak to się właśnie robi. I do tego jeszcze będzie dodatek sosu, mocnego sosu pieczeniowego spod jagnięciny. O właśnie teraz. No i proszę zobaczyć. To naprawdę wygląda pięknie i jest to danie jak najbardziej alpejskie. Hans-Peter, das ist wunderbar.
Ja, das wird schmecken. Ja.
Vielen Dank. Ta dolina, czyli Gasteinertal, ciągnie się przez mniej więcej trzydzieści pięć kilometrów. W jej najwęższym miejscu powstało jedno z najsłynniejszych austriackich uzdrowisk, jedno z najsłynniejszych uzdrowisk w ogóle, mianowicie Bad Gastein. Ludzie przyjeżdżali tu wypoczywać już w piętnastym wieku, więc jest to zarazem jedno z najstarszych uzdrowisk na świecie. Dziś nosi ono wyraźne piętno monarchii habsburskiej, bo pełne jest architektury z tamtych czasów. Czytając tę nazwę w Polsce z reguły mówimy Bad Gastein. Byłoby to logiczne, bo słowo Stein, czyli kamień, tak się właśnie wymawia. Ale miejscowi mówią zawsze Bad Gastein i mówią to z pełnym szacunkiem dla miejsca. Odkryte przez górników zdrowotne właściwości miejsca szybko jęli doceniać możni tego świata. W Bad Gastein gościli między innymi cesarz Franciszek Józef wraz z małżonką Sisi, cesarzowie niemieccy Wilhelm pierwszy Oraz drugi kanclerz Otto von Bismarck, Franciszkowie Schubert i Grillparzer, Johann Strauss młodszy, czy też szach Iranu Reza Pahlavi. Dawniej ludzie naśladowali koronowane głowy, więc Bad Gastein pękało od kuracjuszy. Dziś to się zmieniło. Nic nie wiadomo, by byli tu kiedyś Lady Gaga czy też Michał Wiśniewski, więc i ludzi mniej, a jak mało ludzi, to i budynki podupadają. W tym hotelu Straubinger kiedyś cesarz Franz Józef siedział z Sisi nad swoimi kawkami melanż. Dziś to miejsce czeka na kogoś, kto je odnowi. Ale wydaje się, że najgorsze czasy Bad Gastein ma za sobą. Znowu zaczęto budynki odnawiać i choć koronowanych głów coraz mniej, to to miejsce zaczyna świecić dawnym blaskiem. W ściany wielu tutejszych hoteli i pensjonatów wmurowane są tabliczki z nazwiskami e, słynnych gości. O, na przykład e, tutaj, w tym kurhotelu, czyli hotelu kuracyjnym, mieszkał wielokrotnie e, Bismarck. Niestety nie mógł e, tu zjadać swojego ulubionego dania, czyli zupy z węgorza, tak zwanej Aalsuppe. Za to z rozkoszą cieszył ciało i ducha potrawami z tutejszych pstrągów pływających w czystych alpejskich potokach. Miasto jest niejako przecięte na pół przez strumień, a najbardziej spektakularnym wodnym miejscem jest właśnie ten oto most i ten widok na miejscowe wodospady. Z pewnością stawał tutaj i przyglądał się tej wodnej grze nieraz sam cesarz, na pewno Sisi. Zatem właśnie tutaj muszę ugotować coś naprawdę oldschoolowego, coś z dawnego repertuaru kulinarnego. To będzie rzecz, która nazywa się Kaiserschnitzel. Chodzi o specjalny rodzaj sznycli. Te sznycle robi się albo z cielęciny, albo na przykład z indyka. I mam tutaj dwa bardzo ładne, wycięte z indyka sznycle. Co teraz muszę zrobić? Nie będę walił w to tłuczkiem, lecz delikatnie takim specjalnym przyrządem mięso zmiękczę, a następnie z jednej strony opanieruję w mące, traktując to wszystko wcześniej solą oraz pieprzem. Mięso należy panierować w mące tylko z jednej strony i kłaść na patelnię właśnie od tej omączonej strony począwszy, strzepując wcześniej nadmiar białego proszku. Kładę je na rozgrzanym, klarowanym maśle. I tak właśnie od strony omączonej począwszy winno się ładnie z obu stron na tymże klarowanym maśle zrumienić.
Usmażone sznycle należy odstawić w ciepłe miejsce. Ja w tych warunkach mam taki półmisek, który jest równocześnie termosem, więc one nie powinny wystygnąć do czasu, aż zajmę się nimi znów. Teraz tak wyglądające odstawiam właśnie do tego termosu, który równocześnie jest półmiskiem, i na patelnię wsypuję nieco mąki. Dosłownie tyle wystarczy. I teraz tutaj powinno e, zrobić się coś e, w rodzaju zasmażki. Kolejnym składnikiem jest bulion, bardzo mocny, cielęcy albo też wołowy, odparowany. I niewielką jego ilość wlewam na patelnię i niech to się razem gotuje dosłownie minut dwie. W trakcie takiego smażenia z mąką na patelni pozostaje dużo rzeczy niepożądanych, kawałki przypalonej mąki, a sos ma być godny cesarza, więc by był idealnie gładki. Teraz biorę drugi rondelek i całość przecedzam. To wszystko wlewam tu przez drobne sitko przecedziwszy i to wszystko, co mogłoby nam w sosie przeszkadzać, na sitku pozostaje. I od razu kolejne składniki, mianowicie sok z cytryny oraz nieco startej cytrynowej skórki. Cytryna była wprzódy wyszorowana dokładnie, zatem najpierw sok, pestki mi na dłoniach pozostaną, a teraz będę tarł skórkę. Następne rzeczy, które muszą znaleźć się w sosie, to kapary oraz śmietanka słodka i śmietana kwaśna. Niech na razie kapary się chwilę pogotują, one nie były przesiekane, po dwóch, trzech minutach oddadzą wszystkiemu swój smak. A teraz stawiam na drugiej kuchence drugą patelnię z masłem, bo tutaj będzie dodatek do cesarskiego sznycla. Teraz wspomniane wcześniej śmietany. My jesteśmy przyzwyczajeni do tego, by używać w sosach albo słodkiej, albo kwaśnej śmietany. Natomiast w dawnej kuchni, zwłaszcza wykwintnej, bardzo często mieszało się je dwie. No bo odrobinę kwaśnej śmietany dodawało tego charakterystycznego posmaczku. No ale przecież koronowane głowy Nie mogły mieć rzeczy tylko na kwaśnej śmietanie, więc i tej szlachetnej, słodkiej do sosów dodawano. Więc na razie kwaśna, a teraz słodka kremówka. Nie obiecywałem, że to będzie danie dietetyczne. Mówiłem, to jest całkowity old school. Rzecz z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku. Naprawdę e, recepta e, Kaiserliche Küche. Sos już tylko sobie dochodzi na małym ogniu, ledwo pyka. Natomiast na bardzo ostrym ogniu, na drugiej patelni będę teraz smażył te bajeczne kluseczki, czyli szpecle. Wrzucam je tutaj i one się winny w tym maśle zezłocić. Usmażone szpecle można już wykładać na talerz. O, właśnie tak. Teraz kolej na sznycle. Wszystko jest na esz. Sznec, sznycle, szpecle. Sos nie, chyba żebyśmy powiedzieli szosz. Jeden i drugi. I sos. Sos już też wykładam. Ten sos jest naprawdę przepyszny. Jak powiedziałem, potwornie kaloryczny, ale właśnie coś takiego jadały tutaj koronowane głowy, nie tylko cesarze. A wlejmy tego sosu więcej. To jest w końcu potrawa oldschoolowa, więc nie możemy yy, go żałować. To nie może być tylko kilka maźnięć sosowych. Bardzo proszę. Tak to właśnie wygląda i proszę mi wierzyć, to jest najprawdziwszy przepis z cesarskiej wiedeńskiej kuchni. Oto właśnie Kaiser Schnitzel razem z kluseczkami zwanymi szpecle. Jeśli macie Państwo forsy jak lodu, możecie stanąć w Grand Hotelu Europa, najelegantszym, historycznym hotelu w mieście. Zważywszy jednak, że w środku mieści się kasyno, a temat hazardu jest u nas straszliwie zbanalizowany, ja pójdę na kawę gdzie indziej. Hotel Wiesmayer jest również pełen staroświeckiego szarmu i również nader chętnie był odwiedzany przez parę cesarską. I dziś każdy może się jak cesarz poczuć, bo wystarczy przyjść tutaj i coś zamówić. I w tej właśnie sali, która wygląda dokładnie tak samo jak sto lat temu, dostać to samo, co być może przy tym samym stoliku ich cesarskie moście raczyły spożywać. No co my tu mamy? Mamy tu wspaniałą kolekcję strudli. Zacznijmy od tego. To jest Zwetschgenstrudel, czyli strudel ze śliwkami. To jest klasyczny Apfelstrudel.
A to jest Topfenstrudel, czyli strudel z nadzieniem serowym. To jest oryginalny tort Sachera oraz kawa zwana Einspänner, czyli czarna kawa z uroczą czapeczką z bitej śmietany, czyli szlagober, podawana klasycznie ze szklaneczką lodowatej alpejskiej wody. Od czego zacząć? Z feczki na dobry początek. Ten gotycki kościół stoi dokładnie na wysokości tysiąca metrów powyżej poziomu morza, jak głosi wmurowana w pobliską ścianę tabliczka Adriatyckiego, bo przecież to było jedyne morze w cesarstwie habsburskim, zatem tylko do niego mamy odniesienia wysokości. Jeśli zaś chodzi o kuracjuszy z tamtych czasów, to pierwszą koronowaną głową, która bawiła w Bad Gastein, był cesarz Fryderyk trzeci Habsburg, który przybył tu w roku tysiąc czterysta trzydziestym szóstym, lekko niedomagając, i po jednym turnusie, po pobycie tutaj, żył jeszcze przez sześćdziesiąt lat. Oto wyrobiska dawnej kopalni szlachetnych metali. Dzisiaj to miejsce nazywa się Heilstollen, czyli zdrowotne sztolnie. Dlaczego zdrowotne? No już w średniowieczu pracujący tu górnicy odkryli, że gdy przebywają długo pod ziemią, znikają im różne dolegliwości, na które cierpieli. Znika na przykład astma czy też reumatyzm. Rzecz zbadano w wieku dwudziestym i odkryto, że w powietrzu unosi się tutaj radioaktywny gaz zwany radonem, który bardzo korzystnie wpływa na organizm człowieka. Do tego mamy wielką wilgotność powietrza oraz stałą, wysoką temperaturę. To wszystko sprawia, że to miejsce jest jedynym w swoim rodzaju sanatorium. Od kuracjuszy nie wymaga się tu zbyt wiele. Mają jedynie głęboko oddychać. Dla ich wygody zbudowano specjalną elektryczną kolejkę. Normalnie ludzie siedzą w niej, ale najbardziej potrzebujący również mogą leżeć. I tak są wywożeni kilka kilometrów w głąb, gdzie panuje największe stężenie radonu. O właśnie tutaj mamy miejsca leżące i pełen kuracjuszy pociąg tak właśnie jedzie w głąb dawnej kopalni złota. Dolina Gastein ma też coś do zaoferowania miłośnikom zabytków inżynierii. Ten prawie całkowicie opustoszały dziś peron w roku tysiąc dziewięćset piątym był niezwykle uroczyście otwierany przez samego cesarza Franciszka Józefa. W tamtym miejscu rozpoczyna się tunel, Prawie dziewięciokilometrowy, który stanowi najkrótszą drogę pomiędzy ziemią salzburską a Karyntią. Ta linia kolejowa biegnąca tymże tunelem na ówczesne czasy była niezwykłym inżynieryjnym wydarzeniem. I dziś można tutaj przyjechać i załadować auto na platformę kolejową, by pokonać Taury, ale prawie nikt tego nie czyni, ponieważ wybudowano autostradę. Ta autostrada również ma tunel. Przejazd tunelem autostradowym kosztuje osiem euro, a platformą kolejową trzydzieści. Ale jeśli ktoś naprawdę kocha inżynierię z dawnych czasów, nie może nie zapłacić tych marnych trzydziestu euro, by pokonać tę trasę jak w roku dziewięćset piątym, szóstym, siódmym czy nawet piętnastym. Jeśli w niemieckojęzycznej nazwie miejscowości mamy słowo Bad, możemy spodziewać się leczniczych kąpieli. Tak jest i tutaj, a hasło wprost z nart do termalnych źródeł nie jest czczym sloganem. Ten most łączy stację kolejki narciarskiej z basenami. Gorące wody biją tu z wnętrza ziemi od niepamiętnych czasów i też ludzkość od dawien dawna z nich korzysta, zażywając zdrowotnych kąpieli. Jako pierwszy ich dobroczynne działanie na ludzki organizm opisał szwajcarski lekarz Aurelius Philippus Theophrastus Bombastus von Hohenheim, zwany w skrócie doktorem Paracelsusem. Zatem korzystajmy z jego wskazówek. To było w szesnastym wieku, ale od tego czasu nic się nie zmieniło. Kuracjusze nadal przybywają do Bad Gastein. W następnym programie poznamy okolice miasteczka Schladming u zboczy masywu Dachstein. Będą narty, ale i wspaniała kuchnia.